Dzień dobry Państwu. Dzisiejsze moje wystąpienie poświęcone jest słowotwórstwu, a właściwie pewnemu elementowi, pewnemu morfemowi, który tworzy formant w języku polskim, odpowiedzialny za tworzenie pewnych przymiotników występujących w polskich gwarach. I zamierzam udowodnić, że ten sam morfem występował przed wiekami na terenie całej Słowiańszczyzny, również w językach południowosłowiańskich. Ale zacznę od sytuacji w języku polskim. Jedną z cech słowotwórstwa polszczyzny etnicznej, zarówno odmiany ogólnej, jak i gwar ludowych, jest bogactwo form przymiotników gradacyjnych, które oznaczają intensyfikację lub osłabienie cechy nazwanej przymiotnikiem stanowiącym podstawę słowotwórczą. Wśród nich znajdują się odprzymiotnikowe formacje słowotwórcze o znaczeniu cechy niepełnej w stosunku do podstawy, nazywane również przymiotnikami mniejszego stopnia natężenia lub też przymiotnikami osłabionymi. W odniesieniu do polszczyzny ogólnej, w odniesieniu do polszczyzny ogólnej zwykło się wskazywać kilka formantów, które właśnie pełnią funkcję osłabiającą. Po lewej stronie tej tabelki znajdują się sufiksy i prefiksy, które tworzą w języku ogólnym tego typu przymiotniki, takie jak brudnawy, słodkawy, kwaskowy, głupowaty, słabowity, czy też prefiksy przygłuchy, przygłupi, nie całkiem głuchy, nie całkiem głupi, czy też podświadomy, niedorozwinięty lub też półsuchy. Analiza materiału gwarowego zamieszczonego między innymi w opublikowanych w Polsce w słownikach, słowników gwarowych, jak też przedstawionych na mapach atlasów gwarowych, znacznie poszerza ten repertuar, ukazując szereg afiksów, które nie są znane współczesnej polszczyźnie, ale występują lub występują w nich w innej funkcji. I takimi właśnie sufiksami gwarowymi występującymi w polskich dialektach są te, które znajdują się po prawej stronie tabelki, w prawej kolumnie, takie jak właśnie asy, modrasy, siwasy, asty, białasty, czerwieniasty, aty, białaty, brązowaty, ale również prefiksy na przykład pochudy, poróżowy, czy też ob, obluźny, obstary, obstarni, czy też obdłużny. Do nich, jak widzimy, należy między innymi właśnie sufiks asy, który z punktu współczesnej polszczyzny i współczesnej naszej wiedzy o polskich dialektach należy zaliczyć do słowotwórczych archaizmów. Jego pochodzenie wiąże się, od razu może przesuniemy, jego pochodzenie Wiąże się z prasłowiańskim sufiksem as, który w poszczególnych językach słowiańskich, zwłaszcza na terenie północnej Słowiańszczyzny, uczestniczył między innymi w kreacji ekspresywnych określeń ludzi, ale również formacji atrybutywnych, hipokorystycznych. Na przykład znane są zarówno z języka polskiego, jak i też innych języków słowiańskich derywaty rzeczownikowe, dewerbalne, czyli odczasownikowe, odczasownikowe takie jak biegas, a więc ten, co biega, człowiek ruchliwy, biegający, bojas, ten, co się boi, latas, ten, co lata po wsi. Również w dialektach czeskich gibas, leń, człowiek wysoki, szczupły, ale niezgrabny. Dalej odrzeczownikowe, na przykład ukraiński lobas o wielkim łbie, kaszubski białas, mężczyzna przypominający wyglądem kobiety, bowiem pochodzi ten wyraz od rzeczownika białka, który w języku kaszubskim oznacza kobietę. Mogą być to również, również rzeczowniki odprzymiotnikowe, takie jak bielas, białas, człowiek o jasnych włosach i oczach, chudas, człowiek chudy, długas, człowiek bardzo wysoki i tym podobne. Podobne nazwy znane są również językom południowej słowiańszczyzny, na przykład serbskie gwarowe bielas, koń lub wół białej maści. Celem mojego wystąpienia jest wskazanie związków językowych na terenie słowiańszczyzny w zakresie stosowania i dystrybucji pokrewnych pod względem budowy słowotwórczej derywatów odprzymiotnikowych, wskazujących na osłabienie cechy wskazanej w podstawie z komponentem as w części sufiksalnej. W odniesieniu do derywatów odprzymiotnikowym, odprzymiotnikowych z sufiksem as przypuszcza się, że są to dawne formy mianownika liczby pojedynczej rodzaju męskiego przymiotników odmiany niezłożonej, które, które uległy substantyfikacji. Odprzymiotnikowe derywaty z sufiksem asy kontynuowałyby więc formy odmiany złożonej przymiotników. Obecność w polskich gwarach omawianych typów formacji gradacyjnych związana jest z historycznym rozwojem języka polskiego, w tym dialektów i gwar, rozumianych jako terytorialne odmiany polszczyzny etnicznej. Przymiotniki, właśnie te gradacyjne z sufiksem asy, znane są z nasz-, ze źródeł filologicznych, historycznych, bowiem źródła te dostarczają bardzo wiele przykładów na ich funkcjonowanie w przeszłości.
Formant asy był produktywny w tworzeniu nazw kolorów, które w różnym stopniu przypominały barwę wyrażoną w podstawie lub oznaczały osłabienie jej intensywności. Najstarsze i stosunkowo częste poświadczenia derywatów przymiotnikowych z asy pochodzą z tekstów datowanych od szesnastego do połowy osiemnastego wieku i na tym slajdzie pozwoliłam sobie przedstawić kilka przykładów pochodzących z różnych źródeł i różnie datowanych, właśnie od wieku szesnastego. Widzimy, że w szesnastym wie-, z szesnastego wieku jest ich najwięcej, natomiast im dalej tych przykładów jest coraz mniej, ale mamy również potwierdzone przykłady między innymi z połowy siedemnastego wieku, a nawet z połowy wieku osiemnastego. Późniejsze słowniki języka polskiego, pochodzące z dziewiętnastego wieku, mówię tutaj o tak zwanym słowniku wileńskim i warszawskim, notują tego typu przymiotniki, ale z kwalifikatorami nieużywane, przestarzałe. Natomiast w słowniku języka polskiego pod redakcją Witolda Doroszewskiego, który rejestruje słownictwo od połowy osiemnastego wieku do połowy wieku dwudziestego, już tych przymiotników nie znajdujemy. Omawiane formacje słowotwórcze przymiotników gradacyjnych egzemplifikują typy słowotwórcze, które tak naprawdę u progu doby nowopolskiej zaczęły być wypierane z polszczyzny ogólnej, przede wszystkim przez funkcjonujący dziś, przez funkcjonujące dzisiaj derywaty powstałe za pomocą formantu awy, typu białawy, długawy, chudawy oraz przedrostka przy. Tutaj chcę tylko jeszcze wspomnieć, że jeśli chodzi o pochodzenie tego przyrostka awy, który współcześnie występuje w języku polskim, istnieje teza należąca zresztą do Bogusława Krei, że jest to pożyczka z języka czeskiego. To jest, są niewą-, to jest niewątpliwy wpływ języka czeskiego na język polski. Natomiast te przymiotniki dłużej zachowały się w polskich gwarach. Analiza ich repartycji na polskim obszarze etniczno-językowym dowodzi ich archaicznego i peryferycznego pochod-, charakteru. Formacje z formantem asy występują na dwóch obszarach znajdujących się na północnych i południowych rubieżach Polski. Przeważającą, przeważająca liczba przykładów została zanotowana na terenie Polski Północnej, w gwarach właśnie kaszubskich, tucholskich, kociewskich, malborskich, na północy Mazowsza. Ja tu pozwolę sobie na następnym slajdzie pokazać właśnie kilka tych przykładów właśnie pochodzących z, z Kaszub, z gwar tucholskich, malborskich, z gwar lubawskich, a więc właśnie z północy Polski.
Na podstawie zgromadzonych, zgromadzonych danych można stwierdzić, że najdalsza południowa granica względnie zwartego północno-polskiego obszaru występowania przymiotników z sufiksem asy biegnie od północno-zachodnich Kaszub na południe w kierunku Tucholi, Bydgoszczy, a następnie na północ od Torunia, Włocławka i na południe od Ostrołęki i Łomży w kierunku Sokołowa Podlaskiego i Siemiatycz. Zasięg ten, ja może cofnę mapę, aby to jeszcze pokazać, zasięg ten mógł być w przeszłości większy, obejmujący również wschodnią Małopolskę. Tu mam takie trzy niebieskie kropki na wschodzie Małopolski, bowiem są to pojedyncze wsie, w których wystąpiły potwierdzenia występowania tego typu przymiotników z Podlasia. Są to dokładnie, jest to dokładnie Turów koło Radzynia Podlaskiego oraz między innymi z okolic Szczebrzeszyna. Drugim obszarem gwarowym na terenie Polski, gdzie występują przymiotniki z formantem asy, jest teren południowej Małopolski i to jest ten południowy obszar zaznaczony izoglosą niebieską. Jest to głównie ziemia krakowska, gwary orawskie, spiskie i podhalańskie, położone na pograniczu polsko-słowackim, a także część południowo-wschodniego Śląska. Są to nazwy odcieni różnych kolorów, na przykład białasy, czernasy, czerwonasy, brązowasy, różowasy, siwasy, żółtasy i tym podobne. Właśnie w tych gwarach forma białasy używana jest jednak na oznaczenie nie koloru przypominającego biały, ale na oznaczenie koloru niebieskiego lub jego odcieni, przede wszystkim ciemnoniebieskiego. Jej występowanie na tym terenie potwierdzają dane przedstawione na mapach atlasów gwar polskich, ale również w słownikach gwarowych pochodzących z tego obszaru. Z gwar, właśnie ta, to zna, w tym znaczeniu forma białasy występuje również po stronie słowackiej, czyli również na terenie Słowacji. Również notowana jest w gwarach dolnoorawskich, a także formy te w identycznym znaczeniu używane są po stronie polskiej przez mieszkańców Zakopanego, również Nidzicy, a więc na terenie Podhala, polskiej części Orawy i Spiszu. I śmiem twierdzić, że wiąże się to z wpływami wielowiekowymi związkami gwar tych regionów z językiem słowackim, w którym od szesnastego wieku funkcjonuje w identycznym znaczeniu przymiotnik bielasy. To już właśnie poprzesuwam trochę dalej, bo już jesteśmy... Dobrze, jeszcze moment. Gdzie właśnie występuje w języku słowackim forma bielasy.
Jak również jest on również poświadczony przez słownik gwar słowackich z terenu środkowej Słowacji oraz notowany jako rzadki w jej części południowo-wschodniej. Forma bielasy, jasno, w znaczeniu jasnobłękitny, niebieski, występuje również na czeskich Morawach. Ślady omawianego afiksu w przymiotnikach gradacyjnych odnajdujemy także, czy też w derywatach rzeczownikowych, czy też czy nawet czasownikach, odnajdujemy także w innych językach słowiańskich. I tutaj na tym slajdzie przedstawiłam Państwu przykłady pochodzące z różnych języków słowiańskich, już poza słowackimi, czeskimi i polskimi. Chociaż czeski jeszcze widzę, że mam jeden przykład. Świadczy to o tym, że te dawne adiktywne formanty as posiadały w prasłowiańszczyźnie szeroki zasięg. Przekonują o tym poświadczenia przymiotnika białasy oraz rzeczownika białas lub tworzonych od nich derywatów w innych językach słowiańskich. Franciszek Sławski przed wielu laty w artykule pod tytułem Polskie białasy wymienia szereg przykładów z terenu słowiańszczyzny, poza wspomnianymi już formacjami słowackimi i czeskimi, między innymi wskazuje na staroruski bielasyj, rosyjski bielasyj, ukraińskie biła w znaczeniu grzyb prawdziwek, białoruskie dialektalne bielasyj, bułgarski bielaska w znaczeniu białawy, serbochorwacki bielas, koń lub wół białej maści, także w nazwach osobowych, bielas, belas, bilas, bielasaw trochę się bielejący, bielasast w znaczeniu białawy, bielasati se trochę się bieleć. Tu wspomnę chociażby nazwę góry w Czarnogórze Bielasica, gdzie również mamy ten morfem as, oraz nazwę miejscową Bielas występującą na terenie Bośni. Występujące w historycznej polszczyźnie oraz w polskich gwarach przymiotniki z sufiksem asy, poza formacją białasy nie mają dokładnych ekwiwalentów w innych językach słowiańskich. Odpowiadają im postaci albo z sufiksem awy, albo z sufiksem ast. Poświadczają to formacje między innymi pochodzące z języka czeskiego i słowackiego, na przykład bielawy, szedawy, sniedawy, ale również sladkasty, zelenkasty, żylkasty i tym podobne, ale również z języka chorwackiego, na przykład gorkast, okruglast, slatkast, siwast, a także serbskiego belast, bielas w znaczeniu białawy, bielasati w znaczeniu bieleć się.
Poświadczenia występowania sufiksu as podobnej jak w polszczyźnie funkcji pochodzące z innych języków słowiańskich, w tym również w językach południowosłowiańskich, sugerują, że był on znany na obszarze całej słowiańszczyzny. Jednak jego żywotność i produktywność w tworzeniu derywatów, również od innych przymiotników niż biały, została ograniczona praktycznie do języka polskiego. Jak widzimy, uwzględnienie szerszego słowiańskiego tła interpretacyjnego omawianych formacji z sufiksem as, asy przynosi interesujące spostrzeżenia. Geograficzne położenie polskiego obszaru etno, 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 etnojęzykowego, etniczno-językowego w relacji do terenu zamieszkiwanego przez wszystkich Słowian powoduje, że zachowane w polskich gwarach derywaty odprzymiotnikowe tego typu, charakteryzujące się właśnie omawianymi afiksami, można uznać nie tylko za polskie archaizmy peryferyczne, bo od tego jakby zaczęłam dzisiejszą wypowiedź, że uznajemy to za archaizmy i właśnie archaizmy peryferyczne, właśnie ze względu na ich repartycję na terenie etnicznie polskim, ale również można uznać je jako poświadczenia występowania starych form na północno-zachodnich rubieżach całej Słowiańszczyzny. Dziękuję bardzo. Hvala lijepa.